Gleba to ty, gleba to ja, wszystko tutaj glebne jest. Jason!
Jechaliście sobie kiedyś spokojnie, zgodnie z przepisami, w pogodnym nastroju, dajmy na to do pracy czy kościoła i nagle bum! Wpadliście w dziurę, uszkodziliście samochód, a cały wasz piękny dzień szlag trafił. A wiecie, czyja to wina? Nie urzędników i władz miasta, to wina Spidermana! Często widzimy, jak zeskakuje z wysokich budynków i uderza w ziemię z niewyobrażalną siłą. Czemu? Do głowy przychodzi mi tylko jeden powód. Nienawidzi nas wszystkich i chce, żebyśmy się fatalnie czuli.
O nie! O, bardzo krótkie. Z tej strony grambosienudze i nie było trochę odcinka. To jest najbardziej aktualny odcinek, jaki może być. Wszystko, co miałem zaległe, wrzuciłem, więc teraz już lecimy. Ten kostium w ogóle mnie nie kupuje. Może zauważycie, ale gra wygląda ładniej. Na przykład odbicia całkowicie dobrze działają. Mam całkowicie nowy komputer, nowy monitor i już się zaczął trochę mocno grzać, więc jestem zszokowany. Pomyślałem, a zróbmy sobie laboratorium jedno, a później lecimy z DLC w tym odcinku. Moim zdaniem to będzie dobry pomysł. W trakcie misji będę gadał, nie będę teraz przedłużał. Szczepionka dla gołębi. Kto zajmuje się zdrowiem noworońskich gołębi? Harry Osborn i Oscorp? Oczywiście, sprawa może się wydawać błaha, ale gołębie bywają nosicielami wielu zaraźliwych chorób. Dzięki tej stacji możemy pilnować, by nasi skrzydlaci przyjaciele nie stali się zagrożeniem dla zdrowia publicznego. A co z tym, Hugo? Harry...
To laboratorium jest wyposażone w karmniki, żeby przyciągać ptaki i analizować ich odchody.
Jak się nazywał typ, któremu łapaliśmy gołębie? Zapomniałem.
Zgadza się. Poszedłem na studia, żeby badać ptasią kupę. Jak wiesz, ptaki przenoszą choroby, którymi mogą się zarazić ludzie, dlatego zależy nam na ich zdrowiu.
Też spoko.
Wiesz, chciałbym, żebyś tu był i uraczył mnie swoim humorem toaletowym.
<laughs> Bo wiesz, gówno.
O, gołębie chorują na zjadliwy szczep ptasiej grypy. W dodatku wirus zmutował do formy niebezpiecznej dla ludzi. Okej, w laboratorium Harry'ego było wszystko, czego potrzebowałem.
Może dzięki temu będę mógł łatwiej i szybciej wrzucać filmy, bo też jednak SD czy co tam jeszcze to ma do tego wspólnego, pomoże w renderze.
Mam szczepionkę. Muszę się pośpieszyć, bo te gołębie są jak szczury z dżumą. Najlepiej będzie rozpylić ją w 3 punktach migracji ptaków. Na szczęście stacja wskazała mi, gdzie są.
I oczywiście wczytywania są szybsze. O, jak ja to kocham, nie muszę tyle wycinać.
Pierwszy punkt migracji jest w parku. Stamtąd ptaki rozprzestrzenią szczepionkę dalej.
A, muszę lecieć tam, gdzie leci. To tak, testowałem 2 dni.
Gołębie wybaczają mi, że bujam się po ich rewirze, więc wiszę im przysługę.
Wczoraj cały dzień i dzisiaj pół dnia bawiłem się z OBS-em.
Założę się, że Avengersi nie użerają się z ptasią kupą.
Nie wiem, czy Avengersi się zajmują kupą. Niestety miałem problemy z OBS-em. No ale się działa. DaVinci mi się wykraczał, kiedy wrzucałem filmik. Kolory się nie zgadzały, a to później się okazało, że przez mój tryb HDR-a, który włączyłem na komputerze, ale na monitorze mam dalej, więc okej. Jakość dźwięku też się długo bawiłem.
Zaczynamy. Szczepionka roznosi się w powietrzu, więc wystarczy spryskać nią drzewa.
A, L1. A, dobra. Nie wąchajcie tego! Więc mam nadzieję, że odcinek się spodoba. Mam nadzieję, że odczujecie ten, bo będzie już takie prawdziwe 4K. Monitor ma 4K.
Dobra, jeszcze tylko dwa miejsca.
I tak dalej. Nie będę się wychwalał już więcej, bo zaraz wszyscy pójdą. Mi powinno być łatwiej i przyjemnie ogólnie w zabawie. I wam też powinno być przyjemnie.
Szczepionka jest bezpieczna dla ludzi i zwierząt. Wyleczy gołębie. Albo wywoła apokalipsę gołębich zombie.
Chciałbym zombie gołębie. Zazwyczaj widziałem psy i nie tylko, ale gołębie?
Zostało jedno miejsce.
Też ciekawy motyw.
Ciekawe, co na to powie Jameson. Już to widzę. Spiderman rozpyla smugi chemiczne. Lubię pomagać zwierzętom.
Dokładnie.
Nie nazywają mnie zagrożeniem, nie strzelają do mnie.
Zależy jakie zwierzęta.
Jeśli dopiszę sobie w CV zawód weterynarza, to będzie duże przegięcie?
Chyba tak. Nie pamiętałem w ogóle tej misji. To muszę przyznać, że jednak nie ma aż takiej dobrej pamięci. A to po prostu bieganie i pryskanie drzew.
Okej, powinno zadziałać. Na wszelki wypadek zbadam kilka gołębi.
Oczywiście, łapanie gołębi. Uciekną. Zakład?
Stoję tuż obok faceta, który dopadł Wilsona Fiska.
O, miło mi.
Udało się. Nie zamieniły się w zombie.
Podnieść coś ciężkiego?
Wiem, że ocaliłeś miasto, ale nie myśl, że cię nie obserwuję. Mam sokoli wzrok. Nie nawal!
Koleś?
Możesz pozdrowić mojego syna?
Dobra robota, stary. Tak.
Nie, nikogo nie pozdrawiam.
Ha! Nikola Tesla karmił tu gołębie. Podobnie jak mama Harry'ego. Pamiętam, jak nas tu zabierała. Chciałbym przekazać Harry'emu dobre wieści, ale nie mogę się z nim skontaktować.
Aha. Ciekawe dlaczego. Dobra, to lecimy dalej się bawić motywem Magii. Dobra, w skrócie filmik mi działa te 5 minut, co teraz nagrałem. Mój głos mi jeszcze tam nie pasuje, jeszcze się będę nim bawił.
Hej, Peter, masz chwilę? Co porabiasz?
Ale to zawsze coś będzie mi nie pasować.
No wiesz, to co zwykle. Bujam się na sieci.
A, i zaczęło mi działać, jak
A co tam?
Po prostu chciałem jeszcze raz podziękować za pierwszą lekcję.
zmieniłem z stereo na mono. Nie wiem, czy to jest ten powód, bo potem nagle zaczęło mi działać, więc I don't know.
Znaczy, myślałem, że naprawdę coś zrobimy, ale za to teraz aż pękam od wiedzy. Coś niesamowitego.
Jak nikt do ciebie nie strzela, to tak, jest całkiem spoko.
To kiedy następna lekcja?
To było wyzwanie Taskmastera na tych budynkach.
Nie wiem, Miles, dużo się teraz...
Słuchaj, ostatnio szybko odrabiam prace domowe. W domu pomagam jak tylko mogę, a grając w kosza nie zrobiłem wsadu nad choćby jednym durniem. Przysięgam.
Nie, w porządku, Miles, świetnie ci idzie.
<laughs>
Dam znać, jak będę wolny, dobrze?
Okej, jasne, ekstra.
Może ten kostium nie jest zły, ale
Dzięki, Peter.
Stworzyłem potwora.
nie podoba mi się.
Potwora entuzjazmu.
To chyba dobrze. Nie wyciąłem nic z tego ekranu przetrwania. Jak to szybko idzie.
Donowie muszą być w środku. Chyba są bezpieczni.
No, oczywiście modele się powtarzają, ale no. Okej, nie pytam się, co to jest.
<laughs>
A raczej byli. Świetnie.
Peter, ty specjalnie dałeś im zginąć, bo wiedziałeś, że i tak będą
Słuchajcie, to tylko pokaz dla zagrożonych szefów mafii.
Ten czy inny sposób.
problemy.
Zabijmy go! Na glebę z nim!
Więc wszystko działa, więc jestem w niebie. Tylko instalacje mi bolą i niestety straciłem kilka zapisów. Na przykład Batman Arkham Knight na Epiku, więc walę go już. Na Steamie dużo mi przeszło, potem jestem chmura po prostu. A na Epiku już to nie wszystkie działają, więc to jest turnota, więc
Po co w ogóle Sable robi te wykopacze?
szkoda.
Ach, muszę wymyślić dla nich lepszą nazwę.
Dobrze, powoli, nie chcemy, żeby dialogi się skończyły. Ła. Coś jeszcze ktoś powie? Nic? Nie?
Czym on nas walnął? Granat leci!
Pan tarczownik się chyba zepsuł. Wow, wow, wow. A prąd?
Nie dajcie się porazić!
Jak nie dajcie się poradzić? No chodź, pomogę ci zejść na ziemię.
Wiecie co? Gdybyście zostali w domu, nie musielibyście tyle płacić za popcorn.
Ale nikt tutaj nie je popcornu, Pete.
Pozwólcie mu się położyć!
Wow. <laughs> Jak poleciał. Boję się ich za szybko bić, bo dialogi.
Ej, słuchajcie, podobno ten film i tak lepiej sobie odpuścić w kinie.
Co to są za maszyny? Aha, a bo my jesteśmy obok kina? Chyba. Chyba ta. No. Ała.
Uwaga! Tracimy ludzi!
No, się nie uleczyłem, kurde.
Pora umrzeć, bohaterze!
Aj, aj, aj. Nie, umarłem. Tak się kończy długie niegranie. Ale jest teraz mniej, jest tylko tyle, ile tutaj wyszło. Aha, tu jeszcze jest działko.
Zostanie dziś las!
Aj.
Jak on to robi?
No normalnie, skaczę, biegam. Proste. Ała. Ała. No chodź.
Obijemy ci buzię!
Ho. A. Dobra, trzeba go tylko po prostu skopać.
Przestań się wygłupiać!
Czemu się skopił? Co to było? Co to było? Widzieliście?
Udław się ty!
A też mam kilka fajnych screenów z Batmana, więc ja wam tutaj może pokażę gdzieś w rogu, jak mi fajnie ludki zginęły, bo mówię, a chcę sobie przejść fabułę na szybko, na łatwym, bo chcę sobie DLC porobić i je nagrać, bo DLC kiedyś nagrywałem na tym starym, starym kanale, więc tam są, jak to kogoś by interesowało, ostrzegam, jakoś głosu jest do dupy, no co jest, do jasnej, ciasnej.
Sprowadźcie go na ziemię! Dobranocka!
Ale jeszcze nie nagrałem kilku DLC, więc chcę chociaż je sobie ponadrabiać.
Ej, słuchajcie, podobno ten film...
Pyk, pyk, pyk.
Będą cię zdrapywać ze ścian, jak z tobą skończę!
Gleba! Gleba to ty, gleba to ja. Wszystko tutaj glebne jest. Pokażę wam, że umiem to dalej i siłę mam.
W mordę!
No przecież ty się trzyłeś. No, a.
Chcesz trochę? Ej, walcz uczciwie!
No ta. No ja walczę uczciwie, ty nie uczciwie walczysz, bo masz jakąś tarczę podrobiankę. Ajajaj. Ha! Jakie to było piękne, widzieli? <laughs> Ale piękne. Kocham to. Mojej głowy? Chwila. Nie słuchałem was. Mówiliście coś o głowach. Mogę wam dać. A, dostałem obrażenia. Jakieś małe takie. Cię też będzie boleć. Aha! Działko.
Więcej zbirów na dachu.
Ale nie chcę już zbirów. Okej. Ty tam.
Podłożyli materiały wybuchowe. Lekka przesada, koledzy.
Jaka przesada?
Muszę pozbyć się ludzi Hammerheada i rozbroić te bomby.
Wow. Nokautem. Chwila, tu mam 30 sekund.
Czy Hammerhead w ogóle uznaje piątki bez krawata? Te garnitury muszą strasznie uciskać. Może lajkry?
Może.
Szef przesyła pozdrowienia.
A, nie muszę tego nawet pajęczy.
Jedna z głowy, jeszcze jedna.
No, bo to easy. Nie mogę w nich?
A teraz są na drugim dachu. Oczywiście.
No, no wiadomo, Peter, nie mogą się zbyt...
Więcej bomb. Muszę się śpieszyć.
Nie stołami, nimi. A mogę przyspieszać właśnie unikiem?
Jedna z głowy
Nie, ale się to dziwnie <laughs> wygląda.
i druga.
Ui.
Publiczność wstrzymuje oddech. I tak, proszę państwa, mamy trzecią! Tłum szaleje! Woohoo!
Ała. A! Daj. Nie mam.
Co jest?
Hehehehe.
Nie nudzi wam się to ciągłe przegrywanie? Wasze morale musi naprawdę leżeć.
Nie wiem, może mają dobre morale. Wiesz czemu? Bo się nie poddają. To jest najważniejsze. Oni się nie poddają. Nawet jeśli dostają codziennie wpierdziel od Spidermana, to się nie... Alo? Czemu mi ten atak nie działa? A. I tak mu w dupę zrobił. No, jak się skupię? Ach, kurde. Okej.
Ej, Donom chyba nic nie grozi. Na wszelki wypadek lepiej do nich pójdę.
Dobra. Dony. Jaki Dono? A, u góry. Dobra. Rodzice na zakupach i... Czy coś potrzebujesz? Czy jest chleb? No niestety jest. W sensie dobrze, że jest.
Oby Donowie byli cali i gotowi znaleźć nową kryjówkę.
I super. Oni są na pewno domowi.
Hej, musimy popracować nad systemem zabezpieczeń.
<laughs> I ta lampa.
Ta. To przez te kopaczołgi. Oczywiście.
Kopoczołg. Okej.
Kurde, to nie poszło dobrze.
No, bardzo źle poszło.
Yuri, zwiał nam. Z Donami.
A!
Co? Mówisz serio?
Sprzęt Sable, który kradł? Miała w swoim arsenale więcej niż myślałem.
Obiecałeś się tym zająć. Miałam się nie obawiać.
Tak, racja i nawaliłem. Przepraszam.
Koniec z przerwami. To nie przelewki. Już ja to załatwię. Zadzwonię, jak coś wymyślę.
W mordę. Świetna robota, Spidey. Świetna.
Nie no, Spidey się stara jak najbardziej umie. Ona wiem, że jest zła, bo straciła dużo ludzi. Naprawdę dobrych ludzi. Nie!
To ja!
Tylko nie ona.
Naprawdę nie mam na to czasu, Screwball.
Na dobry program zawsze jest czas, zwłaszcza jeśli chodzi o serię śmiertelnie niebezpiecznych wyzwań z udziałem ulubionego pająka Nowego Jorku.
No. Pokazuj.
No dawaj, przecież wiesz, że tego chcesz. Tylko nie każ im czekać.
Dobrze. A, tam. Dobrze, nie będę im dawał czekać. Wiem, że Yuri tutaj się zaczyna bardziej denerwować, przez to zaczyna trochę inaczej się zachowywać. To powiem tak. No, przesadziła. No, Peter się stara jak może. Nowe czy jakieś stare? Sezon drugi. Dobrze.
No to zaczynamy! Już nie mogę się doczekać, co takiego Spidey nam pokaże w sezonie drugim.
Czyli tak. Dodatkowe z postawki, fabuła stąd i dodatkowe stąd.
Wiesz, prowadzę rozmowy z konkurencyjnym kanałem, tak więc...
Ze mną.
Błagam, przecież ja cię odkryłam. Jeśli odejdziesz, moim fanom będzie przykro. Ze złości urządzą flash mob. <laughs> Zostawiajcie lajki, komentarze i subskrypcje.
Ale to, że mają te same głowy, czasami boli.
Pa!
Okej, zdążyłem zmodyfikować jej Trojana, żeby ją namierzyć, kiedy będę brał udział w jej programie.
5 już była.
Gdy będę miał dość sygnałów, znajdę jej kryjówkę i wyślę ją na wczesną emeryturę.
Ninja, czyli po cichu. Wyzwanie gadżetów. Okej.
Prosto do Rikers.
Skradania się. Oj, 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 dajcie mi chwilę. Oj, dajcie mi chwilę. Tutaj trzeba naprawdę się dozbroić w tryb cichacza. Jestem gotowy.
Chyba rozejrzę się po okolicy. Spróbuję zebrać myśli.
Pakiet pełnego bycia cicho. Unikaj wykrywania przez przeciwników i czujniki ruchu. Dobra.
Muszę działać szybko i po cichu.
O!
Pora na...
O, facepalm.
Nie zauważyłem, że tam stoi inny typ. Czujki, czyli te niebieskie. Dobra. Chodź.
Wiesz, co ubóstwiam? O, jasne, że wiesz. Fotobomby! O,
Oho. A, myślałem, że mi zawiesiło <laughs> ja już chciałem płakać. Wykorzystaj cele fotobomby, by zdobyć dodatkowe punkty. Dobra, dobra.
palm.
Ale czyli trzeba dobrej kolejności.
Dawaj, SM! Chcemy więcej fotobomb!
Tutaj. Czyli teraz go.
O, ależ emocje!
Uciekamy.
Czy Spiderman da się złapać? Czy zakładnik przeżyje?
Prześpij się z tym.
Fani umierają z ciekawości!
Ja też umieram z ciekawości.
No i to jest fotobomba!
Dobra, czyli na zwłoki nie reaguje.
Fotobomba! Nie przegap jej!
Ale to jest naprawdę pojebany tryb. Ja to lubię. Ta, wiedziałem, że mi się nie uda.
Odjob Bob 34. O, rozczarowujące.
Wiedziałem.
Szczególnie dla zakładnika.
To jest o wiele trudniejsze, bo musisz jednak... Dobra, czyli pamiętamy, gdzie są fotobomby, bo one są zawsze w tej samej kolejności.
Ej, kto tam jest? To Robal!
O, facepalm.
Ale... <laughs> O, nie spojrzałem, czy mogę.
A tu jeszcze jeden. O, hej, Rastapasta 757, dzięki za suba.
<laughs> Jakie to było random. A dziękuję, pasta jakaś tam zasuba. To było tak randomowe, ale tak to wygląda w realu.
Widzisz coś, Kup? Może go ktoś obudzić?
Fotobomba! Nie przegap jej!
O nie, fotobomba w takim...
Ale kicha Spidey!
Ale jak tych lamp nie widać, tych niebieskich? Tego nie było widać.
Facepalm. Oddjob Bob 34 mówi, poinformowałem policję jakby co. O, tak blisko.
<laughs>
Ha, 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 lol, ha, lol.
Muszę działać szybko i po cichu.
Odcinek jednak będzie trochę krótszy, ponieważ jest taki testowy, jak jakość będzie wyglądała na YouTubie i ogólnie jak będzie to działać.
O, ależ emocje! Czy Spiderman da się złapać? Czy zakładnik przeżyje?
Więc wstępnie wszystko jest dobrze, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać na yty.
Fani umierają z ciekawości!
No i oczywiście muszę trochę jeszcze się pobawić głosem, bo trochę się zepsuł, ale w następnym odcinku
O, jak mogłeś tego nie przewidzieć?
Tylko nie chrap.
powinno być lepiej.
Kto to?
Ale to był akurat fart.
No i to jest fotobomba!
To był duży fart, bardzo duży fart. <laughs> Chodź tutaj, niebieskawy.
Fotobomba! Nie przegap jej!
Snajper go obserwuje. Chodź tutaj, pociągniemy cię za nóżkę. <laughs>
Ale Spidey zasuwa!
Dobra.
Oddjob Bob 34 mówi, poinformowałem policję jakby co. <laughs> Zadarłeś z niewłaściwą streamerką, Bob.
O, przeżył.
Ujawniamy dane.
Ujawniamy dane.
Odpocznij sobie.
Nie zauważył mnie.
Tak, teoretycznie to jest zdjęcie.
Nie zauważył mnie.
Chyba coś słyszał.
<laughs> Czujnik znowu hula.
Okej.
Jest tam kto? Oby nie!
Niespodzianka.
Tam jeszcze na górze jest typ.
Blisko ideału.
Dobra, o kurde, tak mało mi brakło.
Przy takich występach nigdy nie zgarnę siedmiocyfrowego kontraktu!
Dobrze, ja, jak ona jest powalona.
Posłuchaj, Hammerhead nie może się dalej dozbrajać, a te podziemne czołgi rozwalą nam magazyn. Rozrzucę resztę sprzętu Sable po całym mieście. Dam mu więcej celów. Będzie musiał rozproszyć ludzi.
Okej, czym mam się zająć?
Ogarniaj transporty. Będzie ich kilka naraz, więc bądź gotowy zapewnić wsparcie każdemu z nich.
Załatwione.
Kiedy przewieziemy sprzęt, skupimy się na Hammerheadzie. Bądź czujny. Stawką jest ludzkie życie.
Nie podoba mi się jej głos. Muszę później znaleźć czas dla Yuri.
Serio?
Zdarza jej się mnie zamęczać, ale
Nie mogę jej zawieść. Zobaczmy, czy uda mi się złapać kanały policji. Żadnych zakłóceń.
Proste.
Powtarzam, trzeci konwój, żadnych zakłóceń.
Trasa wydaje się pusta. Nie widać celów. Kryjówka 2, gotowa do przyjęcia.
Dobra, idzie nieźle.
To myślę tak, zrobię sobie małą przerwę, zmontuję, zobaczę, ile wyjdzie. Te wyzwanie sobie później sam jeszcze spróbuję zrobić, bo jednak jeśli nie potrzebuję nawet 3 gwiazdek, to lubię mieć. W poprzednim DLC nie miałem wszystkich, no i nie płaczę, ale chętnie spróbuję, bo tak mało mi brakowało.
Hej, Peter, wciąż zajęty?
Trochę tak, Miles. Co słychać?
Po prostu, no wiesz, nie mogę się doczekać, aż znów pocisnę. Podciągnę swoje pajęcze zdolności.
Jasne, przepraszam. Ostatnio mam urwanie...
Jasne, jasne, jesteś strasznie zajęty, więc pomyślałem, może po prostu do ciebie dołączę?
Dołączysz gdzie?
Tak, no wiesz, w trakcie jednej z twoich misji, czy zadań, czy patroli, czy jakkolwiek je nazywasz.
Fajnie się oświetla.
Do wykańczania zbirów, powstrzymywania zła, wiesz, czegoś takiego, czegoś superbohaterskiego.
Widać tą wodę i widać nawet na masce, widzicie? Ten plakat widać.
Trochę na to za wcześnie, Miles, chociaż zdecydowanie doceniam propozycję.
Ale zajebisty kostium, który <laughs> zwiększa
Czemu?
Słuchaj, to nie przypomina filmów.
wydajność.
Można naprawdę ucierpieć.
A raczej zmniejsza.
Po ulicach łażą teraz naprawdę niebezpieczni goście.
Muszę się jakoś uczyć.
Wiem. Niedługo się spotkamy, dobrze? Obiecuję.
Okej, dzięki, stary.
Ach, przy nastolatkach czuję się staro.
Nie, dokładnie. Ale chyba jak mi się wydaje, że jestem młodszy od tego Petera. Jeśli widzicie to, to znaczy, że jednak jest za długo i się już z wami żegnam, więc jak się spodobało, zostawcie lajka, koma i suba. Z tej strony był GramBoSięNudzę i mam nadzieję, że tą nową jakość czuć i widać. Bo jak nie, to jeszcze postaram się tym pobawić, ale jak na razie mam wszystko, co możliwe na maksymalnym i komputer się zamienia w grilla, więc do zobaczenia, do usłyszenia, papatki.